Fuck. Jestem Kamcio. Jestem Jupik, ale Kamcio też jestem. I to jest już 9. Lets Play. Shakes and Fidget, tak. Za moim oknem właśnie jakaś baba sika dziecko. W sensie, że ją trzyma i ona sika, nie że ją sika, to byłoby trochę dziwne. <laughs> Dobra. I dzisiaj, co dzisiaj, co dzisiaj? Dzisiaj skończyliśmy karczmę już. O 10:33. Sobie pykniemy. Tak, zawsze Jasperka pykniemy. Oj, głośno to troszkę. Pał.
Tak. Tak. Mocno.
No. Dobra. No to odpisałem chyba już. Tak, wiem, Herosi, wiem. Siemanko, słuchaj, turysta ma do oddania 9.
Drugi maga, który jest w naszej akademii. Może mógłbyś go przejąć i wdrożylibyśmy nasz plan, który by polegał na tym, że przejął konto, wszedłbyś do naszej gry i by się rozwijał tą postać, nie robiąc dodatkowych tasków, ale z tym, że jeśli byś kogoś przeciw to sobie go zrobić, ale przecież mają swoje.
W sumie dobrze. No, dobrze.
Tylko że problem w tym, że ja, wiecie, ja nie mam czasu na tyle kont. No.
W sumie dobry pomysł. Kurde, wcześniej sobie podpijałem sok i się rozlało. I trochę się wylało, rozlało i w ogóle. Nom, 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 nom. To jedziemy. Lochy. Widzieliście, ile ostatnio mu zostało, nie? Kurde, usunąłem już tego screenka. W koszu będzie. Albo nie, dobra, do kosza lepiej nie... W sumie jest niby pusty. Ale do kosza tak czy siak lepiej nie zaglądać, bo tam są czasami dziwne rzeczy. Lecimy z tym koksem. Dawaj. Cholera, gdyby nie te dwa kryty. No trzy! Ja, walka samych krytów, ale ładnie było. No i muszę powiedzieć, że już jest fajnie, już jest super, już jest git. Sponsor Pie nie ma nic.
Nie ma.
No, to lecimy S23. Tu jeszcze karczmę nie skończyłem, trzymam w ręce cały czas chusteczki. W razie potrzeby. No, tak, bardzo. Okej. No. Uwaga, chwila. Przepraszam, odbiło mi się po tym soczku. Reviva. Reklama, polecam. Reklama, zgłoście mnie, ła. <laughs> Dobra. Lecimy. O kurde, ale mi zasadził. Nie, to nie miało tak być. Kurde, nie. I co teraz? Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. O, to ich tak rozdałem tyle w staty, że... Oho, ho, ho. Dobra. Tego gnojka trzeba udupić.
Nie dzisiaj, na pewno nie dzisiaj. Co u mnie w pomocnikach? Tu sobie się to uzupełniło. Tutaj na razie mam tylko hełmik, buty i różdżkę i kieszeń. To jest kieszeń. Akurat, no patyk, że w kieszeni jest patyk. A, fuj. Tu mam zręczność, na zręczność sobie tak pierścioneczek, jakaś tam kieszeń i łuk. Cholera, jakieś robaki za oknem. No, dobra. Jakie gunwo. 4 grzybki w ogóle, skąd ja się uzbierało fajnie, dobra. No S2 też skończyłem robotę. I patrzcie, co mam. Mam nieśmiertelkę. Za kasę była. Tylko teraz trzeba znaleźć inteligencję, żeby było full, więc czekam na inteligencję. A wytrzymałkę mam do kiedy? 27 jest 22. To lajtowo!
To lajtowo.
Lajtowo, lajtowo. Tylko różdżkę by się przydało. Nie, w sumie dobra jest. Niedawno kupowana chyba. Tu się w statyw dupi. Troszkę. Troszkę tu, troszkę tam. No i to byłoby chyba na tyle. Tak, wiem, krótki let's play, ale mam jeszcze jedno konto do ogarnięcia. Znalazłem moje cholernie, cholernie, cholernie stare konto. Nie wiem, to chyba jeszcze początki mojej gry były. JuPiKSD przed państwem. Tak, 80 level. Na tym koncie jest jeszcze mój stary Jupik, który sobie ładnie pnie w górę, ale jest oddany i to było moje pierwsze, drugie konto ogólnie. Oddałem je na 190 levelu i sobie na S20 pyknąłem. Może mocarnych też tu chyba widziałem. Mocarni mocarze. Nie ma. A nie, to tutaj byli mocarni mocarze. I tak się zaczęła ta przygoda. Tutaj. Tu się zaczęła przygoda mocarnych. I teraz wam może opowiem tę krótką historyjkę na temat tej mocarzy. Jeśli nie chcecie jej tego słuchać, to sobie przewincie. A jeśli chcecie, to zapraszam. Tak. Dawno temu, w ogóle chyba 2 lata temu, albo 3 lata temu to było. Wbiłem sobie na serwa. Coś tam pograłem. Byłem właśnie w tych mocarzach mocarzach, gdzie tam było dwóch członków. 70 level i drugi 70 level. No to dobra, tam chyba miałem 20, nie? I ja, nie? 20 level. Było 3 członków ogólnie w tej gildii. Przestałem tam grać, bo znudziło mi się. Aaaa! Moment.
I potem patrzę po 2 miesiącach, mam przywódcę w tej gildii, nie? A to dobra. To się coś tam rozbudowałem. Gildia była tam, nie wiem, kurde, nie pamiętam, która wtedy gildia była. Ale nie, wtedy chyba nie było to 15, to jest S15, nie, to nie było to 15. To było, nie wiem, 40, 40, na 40 miejscu byliśmy, 50, coś takiego. Ale byłem z niej zadowolony, bo byli fajni ludzie, Whisky na przykład. Z nim to jestem prawie od początku SF-a grałem, ale nie wiem, właśnie przestał i przestało się wszystko w ogóle. Ten, kontakty się zerwały, tu się widzę usuwało, też usunąłem tą gildię i został właśnie on. No. To i potem z tej gildii nazwy wziąłem do następnej, tylko że oddzielone spacją. Mocarni mocarze, tak się powstali, dobra. Lecimy z tym kontem tu, tylko że kurde, czemu nie ma żadnej tej miksturki. Inteligencja, tak, cholera. Zręczność, no. Mam 3 profesje, kurde, i mi się mylą te. Dobra, to sobie zostawimy. Tu pykniemy. Dobra, bez tego to nie ma sensu. A co mamy w lochach? Tu mamy ośmiornicę, tu mamy jaszczurzy rozbójnik i wściekły wilk. Chyba tego wściekłego, ale i tak bez potek nic nie zrobię. To nie ma sensu. I tu takie EQ może zademonstruję. Tu siła, siła. To pamiętam, niedawno zdobyłem. Niedawno, kurde. Miesiąc temu. Na to konto wchodzę raz na tydzień może. A nawet tak jak mi się nudzi, nie mam co robić, to sobie na to wchodzę i coś tam, chociaż dwie karczmy zrobię, nie? Dlatego koń też, bo nie ma sensu wydawać grzybków. Grzybki sobie wydaję na nowy towar w gabinecie. Robię komplet miksturek i wtedy robię jakieś tam lożki, żeby po prostu ten, bo na 80 levelu tu już mam aż 45 lochów, no to mi się wydaje, że to jest bardzo dobry wynik. Jak na woja, bo woje ma ciężko w lochach. No, to tyle. A, jeszcze 800k trzeba wydać. Ju. Tu jeszcze trochę. Muszę trochę w siłę podpakować. Przypominajcie mi, kurde, nie wiem gdzie, ale przypominajcie mi, żebym w siłę pakował, bo ten gnojek jest wojownikiem. Mi jest nim bardzo ciężko. Ale już tyle brakuje, tyle, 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 tyle. Malutko, więc myślę, że jak się przyłożę do tego, rozwalę go i będzie pu, pu, pu. No. Jest godzina 15:33. O, jakie fajne auto jedzie, czekaj, może zobaczycie. Patrzcie, widzicie? Nie wiem, czy zobaczyliście, ale fajne auto. <laughs> Ale ja jestem zły. Dobra. No, to tyle, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do poprzedniego odcinka wieczorynnych, bo był moim zdaniem bardzo fajny. Pojawi się tu.
<laughs> No. I będziecie go tam mieli, gdzieś tam. I obejrzyjcie z tego, lajkujcie, bo gdy nie ma lajków, nie mam motywacji, żeby nagrywać dalej, więc... Bo nie mam, nie wiem, czy wtedy dla kogoś nagrywam, czy nie. Dobra, nie będę przedłużał, bo już trochę za długo gadam. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie. Na razie.